Cześć kochani, to znowu ja, Arkady. Kolejny filmik z cyklu o samurajach, o Japonii, yy, wojownikach shinobi, ninjutsu, też orężu. I dzisiaj, a wszystko to związane oczywiście z premierą książki Pani Cisza, która ma, która pojawi się w księgarniach już dziewiątego lipca. Jest to drugi tom, jak widać tutaj zresztą, o tak. Jest to drugi tom zapisków Stali, kolejna część przygód Kentaro, ducha i jego częściej nieprzyjaciół niż przyjaciół, nie oszukujmy się. No ale w każdym razie książka będzie miała swoją premierę dziewiątego lipca, więc tak jak Wam mówiłem, chciałem dla Was nagrać taki cykl filmików, które będą no może rozbijały jakieś mity. I dzisiaj rozbijemy sobie mit, no taki najbardziej popularny ze wszystkich mitów, czyli mit o katanie, tak, czyli orężu samurajów, najlepszy miecz na świecie, który przecina stal, rozbija pancerze w pył, e, przecina człowieka w pół, po prostu nawet się nie zatrzymując, e, jest niezniszczalny. No tylko, że nie. No nie jest tak. Katana jest bez wątpienia orężem, który bardzo po, pobudza wyobraźnię. Proszę zwróćcie uwagę, to jest moja katana, przy czym to jest tylko replika. To nie jest autentyczny oręż. Prawdziwa katana wykuwana współcześnie przez japońskiego mistrza, to na polskie warunki to jest koszt tak od dwudziestu sześciu tysięcy złotych w górę. W Polsce można też kupić katany bardzo dobrej jakości, wykuwane przez polskich kowali, e, które są no, w cenach trochę mniejszych. To jest koszt około, no taki, taka, taka najtańsza to jest jakieś osiem tysięcy e, złotych. E, natomiast to jest tylko replika. Natomiast dlaczego o tym wspominam? Ponieważ e, już po tej replice widać, że nawet replika katany imponuje kunsztem wykonania. Jest to naprawdę bardzo piękny oręż. Więc dlaczego katana tak zawładnęła naszą wyobraźnią? No przede wszystkim tutaj bardzo ważne jest kino samurajskie, które sprawiło, że ten konkretny oręż, błyskawiczne cięcia, kenjutsu, tak, czyli technika walki kataną i, i pochodne batojutsu, które opisuje przecież i w Czerwonym Lotosie, i w Pani Ciszy, tak pobudzają wyobraźnię. Ale czy katana jest rzeczywiście najlepszym takim orężem świata? Nie, nie jest. Jest orężem, tak naprawdę moglibyśmy o katanach sobie nagrać Cały cykl oddzielnych filmików i gdyby Was to interesowało, możemy to rozważyć. Dajcie znać w komentarzach, czy byście chcieli taki bardzo drobiazgowy cykl filmików na temat katan, ale to byłby cykl, który naprawdę zająłby, no każdy filmik by musiał mieć tak z godzinę lekko, bo to jest kwestia indywidualnego procesu produkcji, kunsztu mistrzów, materiałów, z których wykonany jest ten oręż i to wszystko ma wpływ na to, jak on się zachowuje w walce. A jak się zachowuje w walce? Zachowuje się bardzo dobrze, ale jest to oręż dla bardzo specyficznego wojownika i na bardzo specyficzne warunki. Ja tutaj mam oczywiście moją replikę katany i mam też oczywiście mój miecz. To jest miecz nordycki, przepraszam, normański, to jest miecz normański, krucjatowy. Mniej więcej jest to wiek dwunasty, tak, więc to jest takim orężem walczyli krzyżowcy pierwszej, drugiej, trzeciej wyprawy krzyżowej w Ziemi Świętej. Ten miecz jest kuty do walki, tak? To jest oręż kuty do walki, to jest oręż, który służy mi wiernie od wielu lat, służył mi jak byłem w Hema, więc jest to bardzo dobra broń, wykuta zresztą, no, pozwolę sobie tutaj na reklamę, bo jest to naprawdę pierwszorzędny kowal, pan Sylwester tylko. Od wielu lat jest to prawdziwy mistrz, bardzo polecam jego wyroby, no, miecz służy mi wiernie i jak widać, tutaj wam zaraz wyjmę katanę i wam będę mógł porównać wygląd obu, obu, obu broni, więc jak widzicie, no, różnica jest dość znaczna, prawda? Katana jest, ma bardzo kunsztowną rękojeść, no ten miecz oczywiście też, ale ostrze wygląda zupełnie inaczej, jest inne wyważenie. No właśnie, no i mit pierwszy. Katana jest bardzo lekka i znacznie lżejsza od europejskiego miecza. No nie, nieprawda. Katana jest orężem dość ciężkim jak na, jak na tego typu oręż. O ile ten miecz waży około trzech kilo, to ta katana waży więcej. Tylko ze względu na swoje specyficzne wyważenie wydaje się lżejsza, ponieważ miecz europejski jest raczej wyważony na rękojeść, na głownię, tymczasem katana, jak widzicie, jej głownia jest praktycznie nieobecna i całe wyważenie jest skierowane na ostrze. Stąd tak dobrze katana sprawdza się w czym? W cięciu. Właśnie wszystkie, większość technik walki kataną to są techniki polegające na cięciu przeciwnika i to błyskawicznym cięciu właśnie. Batojutsu to jest technika, w której ruch doby, dobycia katany jest tym samym, którym wykonujemy atak. W kenjutsu jest zresztą podobnie. Kenjutsu w ogóle jest oparte na tym, żeby przeciwnikowi zadać bardzo szybki, błyskawiczny cios.
I tak, pod tym względem katana sprawdza się znakomicie do cięć. Jest to oręż perfekcyjny. Proszę, proszę Was, że jeśli będziecie mieli chwilę, żebyście zajrzeli na internet, poszukali filmików, w których mistrzowie walki kataną błyskawicznie rozcinają zwinięte maty bambusowe albo takie bloczki bambusa i potrafią ciąć nie tylko precyzyjnie, jeżeli katana jest dobrej jakości, ale też tak szybko, że katana przelatuje przez te, przez te przedmioty, prawie że nie zwalniając, a one jeszcze przez chwilę, jak w jakiejś mandze czy w jakimś anime, utrzymują się na miejscu i dopiero po chwili spadają. Więc tak, to jest akurat prawda, to nie jest mit. Katana jest doskonała do cięć, ale nie przetnie wam e, takiego oto europejskiego ostrza. Ze względu na to, że jest, przynajmniej historycznie, katana jest po prostu na to zbyt krucha, jest to zbyt kruche ostrze. Nawet samurajowie, którzy walczyli katanami, czy też poborowie Ashigaru, starali się nimi, w cudzysłowie mówiąc, nie fechtować, to znaczy nie unikali tego uderzania ostrzem o ostrze. Nawet techniki bloku, jakie się stosuje w katanie, polegają na tym, że się blokuje raczej tą płaską częścią klingi, o ile nie górną tą tępą, która jest stosunkowo najbardziej odporna na wyszczerbienie. Nie blokowało się, nawet zauważcie, że nie ma, katana nie ma tak zwanej zastawy, tak jest, ostrze ciągnie się przez całą jej długość. To jest pierwsza sprawa. Druga sprawa, skąd się wziął ten mit w takim razie, bo ustaliliśmy, że no Arkady, sam powiedziałeś, że katana jest bardzo ostra, bardzo dobrze tnie, no to dlaczego twierdzisz, że nie przetnie europejskiego ostrza? Po pierwsze właśnie jest to ta kruchość, a po drugie jest kwestia jednak sprężystości, tak? Europejskie ostrza są bardziej, bardziej sprężyste od japońskich i tutaj nastąpiłoby może nie przecięcie, a odbicie po prostu katana od europejskiego ostrza. Oba by się uszkodziły, ale no o przecinaniu europejskich ostrzy nie może być mowy. Ale no dobra, no to skąd się w ogóle wziął ten mit? Mam swoją teorię. Pamiętajmy, że w wieku szesnastym, siedemnastym Japonia była, można powiedzieć <laughs> złośliwie, padła ofiarą europejskich kupców, którzy widząc potencjał tkwiący w tym rynku, zaczęli sprzedawać, sprzedawać Japończykom swoje dobra przewożone z Europy i jednocześnie ściągać z Japonii różne egzotyczne przedmioty. Przodowali w tym Portugalczycy i Holendrzy. I mam teorię, według której ten mit o katanie przecinającej europejskie ostrza wziął się właśnie z Holandii, ponieważ o ile Portugalczycy dysponowali orężem takim rzeczywiście wysokiej jakości do boju, to Holendrzy mimo jakichś tam różnych zawirowań w swojej historii nie byli zbyt bitni w owym okresie.
Natomiast te, te, ta moda, żeby gromadzić oręż, zbierać go, kolekcjonować go przez zamożnych kupców i tak dalej, no też była obecna w, na Niderlandach. I y, popularne wtedy było kolekcjonowanie takich szpad czy, czy rapierów paradnych, które no nie miały żadnej wartości bojowej, były kruchutkimi takimi atrapami, y, ale wyglądały jak prawdziwe. I być może kiedy kupiec któryś y, y, holenderski, przewożąc katanę do swojego kraju, prawdziwą katanę dodajmy, tak, demonstrował znajomym, jakie to jest kunsztowne ostrze, to może być może elementem pokazu było właśnie przecinanie tych takich bardzo, bardzo słabych, kiepskiej jakości pokazowych replik rapierów. I katana na pewno je przecinała, rozłamywała je bez trudu. I być może stąd wziął się ten mit. Jaki, jakie są jeszcze? No do tych mitów dotyczących katany jest bardzo dużo, ale jaki jest taki mit, który jest, jest dość powszechny? Ten, że była to broń samurajów. Tak, to była broń samurajów, ale o wiele częściej katana była oznaką statusu, aniżeli, aniżeli rzeczywiście była stosowana w walce, chociaż była też bardzo często stosowana w walce, ale samurajowie stosowali mnóstwo innego oręża. I to jest bardzo podobne zresztą dla europejskich warunków. Pamiętajmy, że europejscy rycerze no, stosowali miecze, tak? Ale w pewnych określonych warunkach, a częściej stosowali lance, które później ewoluowały w kopie, stosowali maczugi, topory, kiścienie, wszystko to, co było potrzebne im do walki z przeciwnikiem. I tak samo jest z samurajami. Owszem, katana była bardzo kunsztownym ostrzem, bardzo dobrą bronią do walki w, ty, w tych warunkach, w jakich samurajowie walczyli, ale o wiele częściej samurajowie walczyli przy pomocy długich włóczni yari, które się sprawdzały zarówno w walce pieszej, jak i konnej. O wiele częściej walczyli, jeżeli mieli do czynienia z ciężko pancerzonym przeciwnikiem, walczyli przy pomocy pałek kanabo. Pałek to były potężne maczugi kanabo, które miażdżyły po prostu pancerz, kości, czaszki, długie, nabijane guzami pałki kanabo. O wiele skuteczniejsza broń w tych warunkach. Samurajowie pierwotnie strzelali z łuku, byli łucznikami, więc znowu nie stosowali katany tak często. A i gdy stosowali katanę, to mieli do wyboru też różne rodzaje tego ostrza i często nosili też tak zwany pełen zestaw daisho. Pełen zestaw daisho to jest zestaw składający się z trzech kling. Katany, wakizashi, będącej krótszą wersją katany do walki w pomieszczeniach, oraz sztyletu tanto, który miał bardzo podobne zastosowanie jak europejskie sztylety, czyli chodziło o to, żeby na przykład powalonego przeciwnika wziąć i dobić ciosem w jakieś odsłonięte miejsce, czy jakieś miejsce między elementami pancerza, jeżeli był to opancerzony przeciwnik, lub kiedy walczyło się w bardzo ciasnych pomieszczeniach i katana była na taką walkę zbyt długa, a wakizashi też okazywało się nieskuteczne, no to wtedy walczono przy pomocy tanto, zadając szybkie pchnięcia. I jeszcze kolejny taki ostatni mit, który chciałbym rozbić, to jest mit, iż kataną nie da się pchać ze względu na konstrukcję ostrza. Jak widzicie tutaj, no rzeczywiście ostrze jest typowo, typowo sieczne, natomiast nie, nie jest tak, że kataną nie można zadać pchnięcia. Można zadać bardzo precyzyjne, bardzo zabójcze pchnięcie, aczkolwiek rzeczywiście ze względu na charakter tej broni o wiele, o wiele częściej walczono przy pomocy cięć niż pchnięć. Także to jest ta, ta, taka dosłownie garstka mitów, <laughs> jakie mam nadzieję, że trochę tu rozbiłem. Warto, warto czytać więcej właśnie o tym orężu, a też chciałem na sam koniec powiedzieć, że fakt, że jest tyle mitów i przekłamań na temat tego oręża, nie znaczy wcale tego, że, że ten oręż budzi we mnie mniejszą sympatię. Wręcz przeciwnie, właśnie im więcej wiem o katanie prawdy, tym bardziej jest to dla mnie fascynująca broń. Także dziękuję Wam za uwagę. Bardzo się cieszę, że, że jesteście obecni na tych mikrowykładach. Nie powiem, dajcie znać, o czym będzie kolejny, bo ja je nagrywam zawczasu, więc ja wiem, o czym będzie kolejny, ale dziękuję Wam za porady, które mi dawaliście, jeśli chodzi o te materiały wcześniej, kiedy o to pytałem parę tygodni temu. Do usłyszenia i do zobaczenia dziewiątego lipca, kiedy ukaże się Pani Cisza w księgarniach, a może już u Was nawet. Pa, pa!